Odbieranie i wysyłanie wiadomości e-mail. Aby odbierać i wysyłać wiadomości e-mail, musisz posiadać odpowiednio skonfigurowane konta poczty e-mail w telefonie. Aby to zrobić, skorzystaj z rozdziału Konfiguracja poczty e-mail. Dotknij kafelek Poczta znajdujący się na ekranie głównym. Aby sprawdzić skrzynkę odbiorczą, dotknij ikonę Odśwież. Skrzynka odbiorcza została zaktualizowana. Dotknij nagłówek wiadomości, aby ją otworzyć. Ze względów bezpieczeństwa zdjęcia w treści wiadomości są blokowane. Aby pobrać zdjęcia i pełną treść wiadomości, przesuń ekran w dół i dotknij opcję Pobierz wiadomość i zdjęcia z internetu. Aby utworzyć nową wiadomość e-mail, dotknij przycisk Wstecz. Wybierz ikonę plus. W polu tekstowym do wpisz adres e-mail odbiorcy i dotknij Zatwierdź. Dotknij pole tekstowe Temat i wpisz temat wiadomości. Dotknij pole tekstowe i wpisz treść wiadomości. Aby dodać załącznik, dotknij ikonę Załącz. Wybierz album, z którego chcesz załączyć zdjęcie. Wybierz zdjęcie, które chcesz załączyć. Dotknij ikonę Zatwierdź. Załącznik został dodany. Aby wysłać wiadomość, dotknij ikonę Wyślij. Wiadomość została wysłana. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Start.